Dzień dobry wszystkim. Pod filmami ostatnimi, pod tymi, które są nieusunięte, są, pojawiają się pytania, co dalej z moim eksperymentem. Mianowicie informuję, że eksperyment dalej trwa. Pochłaniam tych placków w ogromnej ilości. No niestety, żarłoczność bierze górę i, i jest jak jest. Więc zachowuję się jak te eksperymentalne szczury z doświadczeń pana doktora z lat siedemdziesiątych. Cierpliwości. Zobaczymy, co będzie dalej. Placki smażę, smażę, smażę. Rodzina mi je podjada. Także nie tylko ja już korzystam z tych moich wypieków według receptury pana doktora, ale i rodzina. Za jakiś czas wam powiem, co dalej się dzieje. A teraz kto ma ochotę, to proszę, aby posłuchał, a kto nie ma ochoty, no to proszę, aby zajął się czymś, co uzna za cenniejsze i bardziej, bardziej potrzebne w jego dzisiejszym życiu. Zdegenerowany gatunek ludzki sam nie może wiedzieć, że jest gatunkiem zdegenerowanym. Tym bardziej nie może poznać przyczyn swej degeneracji. Poznać przyczyn czegoś, o czym nie wie, że jest, co przyjmuje za normalne, ale co normalne nie jest. Przedstawiciele innych żyjących na Ziemi gatunków nie mogą o tym człowiekowi powiedzieć, a jak dotąd przynajmniej w, a jak dotąd przynajmniej w czasach historycznych przedstawiciele innych pozaziemskich cywilizacji nie przynieśli człowiekowi niezbędnej wiedzy. Czy pan doktor coś więcej wiedział? To jest tekst pisany, którego próba była wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, czyli przed erą internetu netu i przed erą tego wielkiego naszego oświecenia. Skąd pan doktor to wiedział? Posłuchajcie jeszcze raz, tam jest takie zdanie. Tu ja kilka razy takie, spróbuję wam takie, wyłowić takie zdania, które ja, wiedząc obecnie to, co wiem na temat pana doktora, o panu doktorze, cały ten tekst staje w innym świetle dla mnie i postaram się wam coś z tego przybliżyć. Na tyle, na ile będę umiał. Posłuchajcie jeszcze raz. Zdegenerowany gatunek ludzki sam nie może wiedzieć, że jest gatunkiem zdegenerowanym. Co to oznacza? No jeżeli gatunek nie wie, czyli jeżeli ktoś jest kaleką i nie wie, że jest kaleką, no to nie może wiedzieć o tym, że jest kaleką, bo wszyscy są wokoło zdegenerowani, są kalekami. Zdegenerowany gatunek ludzki sam nie może wiedzieć, że jest gatunkiem zdegenerowanym.
Każdemu zdegenerowanemu człowiekowi wydaje się, że jest wspaniały, dobry, cudowny, że albo wszyscy tacy są jak on, albo on jest kimś lepszym nawet i wyjątkowym. I posłuchajcie dalej. Tym bardziej nie może poznać przyczyn swej degeneracji, poznać przyczyn czegoś, o czym nie wie, że jest, co przyjmuje za normalne, ale co nie jest normalne. Zobaczcie, jakie skomplikowane zdanie, pozornie. Ale doktor chciał dobitnie podkreślić, żeby, żebyśmy wiedzieli, że spróbujemy, ja spróbuję go rozłożyć wam inaczej, tak żeby, żeby dotrzeć do rdzenia tego zdania. Zresztą cała ta książka jest naszpikowana takimi zdaniami, nad którymi jeżeli się nie pochylimy, to nie zrozumiemy. Nie zrozumiemy przekazu, nie zrozumiemy sensu, przelecimy je tak po łebkach i będzie się nam ciągle wydawać, że, że rozumiemy, że przeczytaliśmy, przyswoiliśmy, a nie dobrniemy do tego, co doktor tam zaszyfrował, bo to można tak nazwać, że to jest zakodowanie w tym krótkim zbitku informacyjnym, w tym, w tym przekazie. Zobaczcie, tym bardziej nie może poznać przyczyn swej degeneracji, poznać przyczyn czegoś, o czym nie wie, że jest. Jak można poznać przyczynę czegoś, o czym nie wie się, że w ogóle istnieje? Jeżeli nie wiemy, że samochód jest zepsuty, bo wydaje nam się, że samochód, no jedzie, jedziemy samochodem, wydaje nam się, prawda? Jedziemy, czyli to, to, to jest fakt, jedziemy. Ale nie wiemy, że ten samochód ma usterki. Nie wiemy, że jego system tego naprowadzania, czy tam system sterowania komputerowy w tym samochodzie, czy tam jego gaźnik, który od czasu do czasu gdzieś tam szwankuje, szczela, czy jakaś inna, po prostu nie wiemy, że jest tam uszczelka, ta usterka. No to jak moglibyśmy poznać przyczynę tej awarii, czy tego komputera w, w tym naszym samochodzie, czy tego gaźnika, co spowodowało jego uszkodzenie? Rozumiecie teraz taką analogię? To doktor napisał. Celowo wam to czytam któryś raz z kolei, bo przecież ja czytałem to wielokrotnie i do mnie to nie docierało. Za pierwszym razem, za drugim, za trzecim czytałem to wielokrotnie. I coś, co teraz wydaje mi się sprawą bardzo prostą, ale dla mnie to jest tak. Teraz jest proste, ale ja wiem, że ja to czytałem tyle razy i nie rozumiałem tego. Tym bardziej nie można poznać przyczyn swej degeneracji, poznać przyczyn czegoś, o czymś, o czym nie wie, że jest, co przyjmuje za normalne, ale co nie jest normalne. To tak jak z tym gaźnikiem, co wam powiedziałem. Ten gaźnik ciągle szczela, ciągle pyka i ten samochód ciągle się krztusi, ale my jako użytkownicy tego samochodu jeździmy takim samochodem od samego początku, odkąd pamiętamy, więc przyjmujemy to, że tak zawsze to ma pykać, szczelać, prychać i on tak się ma krztusić po prostu. Więc to jest dla nas normalne. Więc jak możemy znaleźć, co spowodowało, że on tak jedzie, skoro dla nas ta jazda tym kalekim, ułomnym samochodem tym nieszczęśliwym pojazdem jest okej, bo tak zawsze jeździliśmy i wszyscy takimi wokoło jeżdżą, wszystkie te gaźniki prychają, krztuszą się. No więc jak możemy poznać, że na przykład w tej benzynie mamy na przykład wodę? Bo całe czasy na stacji benzynowej dodają nam wodę do benzyny. Na przykład, nie? No nie, dla nas to prychanie jest normą, czyli ta wadliwa czynność tego pojazdu jest dla nas normalna, więc nie będziemy szukać przyczyny, gdzie on i dlaczego on jest zepsuty, bo on dla nas jest wszystko ok. Popatrzcie, ile zdań ja użyłem, ile spróbowałem to porównywać, a doktor to zawarł w jednym zdaniu. Jako to jest zbitka informacji. I cała ta książka, którą w tej chwili czytam, aha, bo nie pokazałem wam, to jest książka Jak nie chorować. I to jest książka z osiemdziesiątego drugiego roku, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, która nie została wówczas przez cenzurę mm, wydana. Doktor napisał, że to jest taki tytuł tego, to są jakby dwie prace, zawiera ta książka, zawiera dwie prace. Jedna jest o otyłości, a druga praca jest o, mm, o miażdżycy. Ale doktor napisał, że żeby to było zrozumiałe dla czytelników, żeby ta praca była formą popularno-naukową, musiał poszerzyć tą problematykę, czyli o otyłości i o miażdżycy, o, o szerszy horyzont, aby pokazać, skąd to się bierze, czego to jest przyczyną, że taki stan rzeczy, w jakim my obecnie żyjemy, po prostu jest. Posłuchajcie też dalej, bo tutaj jest też bardzo... Przedstawiciele innych żyjących na ziemi gatunków nie mogą o tym człowiekowi powiedzieć. No to jak to? Przedstawiciele innych żyjących gatunków również na ziemi nie mogą nam o tym powiedzieć? Jacy przedstawiciele? Kto? Koń ma nam o tym powiedzieć? Wilk? Łoś? Jeleń? Może małpa ma nam powiedzieć? Czyżby był jakiś gatunek na ziemi, który mówi, a nie może nam o tym powiedzieć? Jest taki gatunek. O takim gatunku w Starym Testamencie, na samym początku, w Księdze Genezis możecie przeczytać, że spośród gatunków, inaczej, był przedstawiciel jednego z gatunków, był taki jeden, który mówił do Ewy. Pamiętacie? To był gatunek zwierzęcia, który był gatunkiem, był najsprytniejszym ze wszystkich zwierząt. Tak to jest opisane. Zajrzyjcie do tej Księgi Genezis i zobaczycie, że to było zwierzę, które było nazwane tak, a nie inaczej. Potem ktoś to jeszcze inaczej troszkę nazwał, ale to było najinteligentniejsze zwierzę, które mówiło. A tutaj mamy, że przedstawiciele innych żyjących na ziemi gatunków nie mogą o tym człowiekowi powiedzieć.
Czyżbyśmy żyli z jakimś innym jeszcze gatunkiem, który mówi? A może doktor tak napisał to przez przypadek? Może nie wiedział. Ale zobaczcie, posłuchajcie dalej, co doktor, jak wspominam, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi jest ten tekst. A jak dotąd, przynajmniej w czasach historycznych, czyli w tych czasach, o których coś wiemy, coś inaczej, o których coś nam się wydaje, że wiemy na temat tych czasów pisanych, czyli tych historycznych. Przedstawiciele innych pozaziemskich cywilizacji nie przynieśli człowiekowi niezbędnej wiedzy. Czyli doktor wiedział, że przez czas tej pisanej naszej historii, o której coś tam niby wiemy, żadni przedstawiciele spoza naszej tej sfery planetarnej, czy jakbyśmy to cokolwiek by to znaczyło, nazywali, nikt nas nie oświecił. Pytanie się rodzi takie: nie chcieli, nie mogli, czy ktoś tutaj zabronił im przynoszenia tej, tej wiedzy? Dlaczego? Gdy były rozmowy, to ojciec powiedział, że, to powiedział Wiesiowi, że kiedyś ludzie byli odwiedzani przez inne cywilizacje, ale obecnie zdarza się to bardzo, bardzo rzadko. Czyżby pan doktor coś na ten temat więcej wiedział? Niezbędnej wiedzy, tak. No bo zobaczcie, przez tyle lat ludzkość ciągle macza się w tej krwi, w krwi swojego brata, swojego, swoich bliźnich, w te mordy, w te wszystkie, w tą całą historię. Przecież historia, którą nam pokazują, którą nas uczą, to jest historia wojen. Wojna, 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 wojna. Data taka, taka, taka. Ten zabił tego, tamtego, ta zabiła tamtego, tego, tego. Weszła na tron, przejęła tron, przejęła władzę, zabiła tego, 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 otruła tego, tego. Konflikt między tym a tym, między tym a tym, między tym. I gdzieś tam przenika, że no, rolnicy, chłop był pańszczyźniany, był ciemiężony i tak dalej, i tak dalej. Takie jakieś małe, małe drobiazgi w tym krwawym świecie. Tak to się nam wszystko przedstawia. Może tak rzeczywiście było. Ja tutaj nie wchodzę w szczegóły, ale posłuchajcie też dalej. Przed, historycznych. Przedstawiciele innych pozaziemskich cywilizacji nie przynieśli człowiekowi niezbędnej wiedzy. Ludzie sami muszą możliwie szybko rozwiązać rozumnie swe najważniejsze sprawy lub muszą zginąć. Tak pisze pan doktor. Albo sobie poradzimy i rozwiążemy te najważniejsze sprawy Z tą wojną, z tymi wszystkimi patologiami, którym, które, którymi przesiąknięte jest całe nasze życie, albo musimy zginąć. I gdy przeczytacie sami dalej, to zrozumiecie, co pan doktor, dlaczego pan doktor taki wniosek wysunął, że nie mamy trzeciej możliwości. To nie może już trwać tak dalej, jak trwa. Albo zginiemy, albo to rozwiążemy. Ja optowałbym, żeby to rozwiązać. Pan doktor pisze dalej tutaj, że w dalszej części tej pracy wyjaśnia, dlaczego ludzie jak dotąd nie mogą skutecznie skorzystać z własnego rozumu dla zrozumienia prostych, ale najważniejszych dla przyszłości gatunku ludzkiego spraw. Co muszą, co muszą robić, aby te sprawy w sposób prosty, łatwy i tani rozwiązać mogli. Jak należy postępować, by być przez całe znacznie dłuższe niż obecnie życie człowiekiem zawsze najedzonym, zawsze szczupłym, zawsze zdrowym, zawsze o prawidłowej, zgodnej z prawami przyrody czynności umysłu. Bez wiary, sądów, poglądów, przekonań, bez jedynie słusznych naukowych, w cudzysłowie, teorii, jak powinien postępować człowiek otyły czy chory na różne choroby, by łatwo, bez ograniczenia jedzenia, stał się człowiekiem szczupłym, zdrowym, o wysokiej sprawności psychofizycznej. Czy mi się to uda? Zobaczymy. Na razie jest co jest. Posłuchajcie dalej. Kto ma oczywiście ochotę i nie wyłączył. Zgromadzona w szczytowym okresie rozwoju gatunku ludzkiego wiedza, właśnie dla, dla ludzi najważniejsza, została częściowo zapisana w przekazach pochodzących ze starych, w miarę rozumnie urządzonych i w miarę rozumnie rządzonych cywilizacji oraz przez pojawiających się w całej historii ludzkości nielicznych ludzi o zbliżonej do zgodnej z z prawami przyrody zdrowymi, zdrowej czynności umysłu. Uzupełniona współczesną wiedzą biochemiczną umożliwia znalezienie przyczyn naczelnych rządzących zdrowiem i chorobą, rządzących czynnością umysłu ludzkiego i wszystkimi innymi zjawiskami występującymi wśród ludzi. Jesteśmy obecnie na takim etapie rozwoju naszej cywilizacji, gdzie dysponujemy biochemią, dysponujemy matematyką, dysponujemy chemią, dysponujemy fizyką. I te nauki podstawowe w połączeniu z naukami przyrodniczymi, czyli z biologią, umożliwiają nam odtworzenie prawidłowego sposobu zasilania naszych samochodów, czyli naszych ciał. Jeśli z tego nie skorzystamy, to będzie trwało to, co trwa dalej. Dalej będą wojny, nieszczęścia, krzywda ludzka.
Nigdy w naszej pisanej historii nie było takiej sytuacji, że nauki podstawowe były na tak zaawansowanym poziomie, gdzie mogliśmy bez problemu wziąć kromkę chleba, zważyć i powiedzieć, jakie ma składniki. Ile białka, ile tłuszczów, ile węglowodanów zawiera ta kromka chleba. Teraz bez problemu każdy może się tego nauczyć, może wziąć tabelę, przeczytać, że dwadzieścia gramów chleba zawiera między innymi dziesięć gramów czystego cukru. W formie skrobi, głównie w formie skrobi. I te dziesięć gramów tego cukru jest w tym chlebie. Tak dokładnie to nawet ponad pięćdziesiąt, bo to jest pięćdziesiąt, nawet do pięćdziesięciu trzech procent. Tak samo możemy wziąć żółtko jajka i dokładnie określić, że w skład tego żółtka jednego, tak średnio uśredniając, wchodzi tyle białka, a tyle tłuszczu. I możemy to wziąć, przeliczyć bardzo łatwo. Możemy wziąć każdy inny produkt i możemy w tym produkcie wyznaczyć białko, tłuszcz i węglowodany. To sto lat temu było niemożliwe, dwieście lat temu było niemożliwe. Jeszcze wcześniej było również niemożliwe. Więc była niemożliwa do znalezienia zasada, którą odkrył doktor Jan Kwaśniewski. Dopiero te nauki biochemiczne, to co teraz Wam tu przeczytałem, ten fragmencik, one właśnie o tym mówią, że dopiero teraz jesteśmy na tym etapie, że możemy to wszystko połączyć razem. Możemy wyciągnąć z tego wnioski. Po wyciągnięciu wniosków możemy to zastosować w naszym życiu codziennym, co ja próbuję robić od dosyć już dłuższego czasu, no i ze skutkiem takim raczej średnim, bo mnie to po prostu nie wychodzi. Moje przyzwyczajenia, moja ułomność z przeszłości odbija się cały czas czkawką na pilnowaniu tej złotej proporcji, którą przekazał pan doktor. Całe czasy popełniam błędy. Biorę kartkę i widzę pod koniec dnia, że błąd tu, tu, tu. Nieraz się udaje, że jest jeden, drugi, trzeci dzień, jest wszystko ok. I wtedy rzeczywiście człowiek czuje się świetnie. Ale w momencie, gdy popełniam większe wykroczenie, mniejsze to akurat nic się tu nie dzieje, ale przy większym wykroczeniu imieniny, jakaś rodzinna, inna impreza, znajomi na grillu i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, to są te rzeczy, które powodują, że jesteśmy za słabi. Okazuje się, że nie tylko ja tak, tak, tak się zachowuję przy stosowaniu. No niestety, większość z moich znajomych miała to samo i ma to samo. I podejrzewam, że wy, którzy to oglądacie, sporo z was ma podobnie. Może dlatego oglądacie te, te moje wystąpienia, bo wiecie, że W jaki sposób was to buduje, że jest jakiś tam facet po drugiej stronie, który również się stara, nie zawsze mu to wychodzi, że bardziej mu to może nieraz nie wychodzi niż wychodzi, ale ciągnie, ciągnie w tą stronę, stara się i może po którymś roku to zaskoczy. Jak zaskoczy, to, to trzeba będzie poczekać, tak jak pan doktor powiedział, pięć siedem lat, aż to wszystko przyniesie takie rezultaty, jakie powinno przynieść. pięć siedem lat non-stop żywienia optymalnego. Dopiero wtedy widzimy rezultaty w postaci oleju w głowie. A teraz dziękuję Wam wszystkim za uwagę, za chwilę spędzoną i za, za wysłuchanie fragmentów, które przeczytałem Wam z książki pana doktora. Życzę Wam wszystkim miłego dnia.